Witam, dzisiaj opowiem trochę o samolocie myśliwsko-bombowym konstrukcji radzieckiej, jakim jest Su-22 oraz trochę o jego poprzednikach. Zapraszam. Fakt pierwszy. Su-17 powstał jako wersja rozwojowa samolotu Su-7. Był to pierwszy radziecki samolot ze skrzydłami o zmiennej geometrii. Poza tym Su-17 w stosunku do poprzednika różnił się nową kabiną, długą listwą grzbietową i powiększonym kadłubem. Fakt drugi. Su-17M to pierwsza wersja tego myśliwca produkowana na masową skalę. Posiadała ona mniejszy i lżejszy niż w pierwszej wersji silnik AL-21F3, lepszą awionikę i 4 zamki na uzbrojenie. Na eksport samolot ten oferowano pod nazwą Su-20. Fakt trzeci. Su-22 to zaś wersja rozwojowa Su-17M2. Wyposażono ją w przedłużony i opuszczony kadłub oraz zmienioną płetwę na górze. Suchoj 22 to pierwszy samolot szturmowy biura Suchoja z radarem dopplerowskim i dalmierzem laserowym FON 1400. Fakt czwarty. Su-22 UM2K to odmiana szkolno-bojowa zwana tradycyjnie szparką, ze względu na peryskop, dzięki któremu instruktor może widzieć przestrzeń przed samolotem. Fakt piąty. Aby przetrwać na polu walki, Suchoja 22 wyposażono w opancerzony zbiornik paliwa czy instalację hydrauliczną oraz, co też ważne, system ostrzegawczy chroniący przed rakietami przeciwlotniczymi i opromieniowywaniu. Fakt szósty. Samolot wyposażony jest w system nawigacyjno-celowniczy, w którym nawigację oparto na bezwładnościowym żyroskopie. Na wypadek utraty orientacji w przestrzeni wystarczy, by pilot nacisnął przycisk, dzięki któremu Su-22 zostanie wprowadzony do poziomu, bez obawy o zderzenie z ziemią. Fakt siódmy. Pomimo upływu lat ten oblatany w 1977 roku samolot nadal może być przydatny na polu walki w celu rażenia celów naziemnych, a poprzez brak stacji radiolokacyjnej Su-22 są ciężkie do wykrycia. Fakt ósmy. Na przestrzeni lat Su-22 sprawdził się w wielu konfliktach, takich jak m.in. wojna Jom Kippur, wojna libańska, operacja Spalona Ziemia w Jemenie czy pierwsza wojna czeczeńska. Fakt dziewiąty. Suchoje 22 są używane w Polsce od 1984 roku. W tym okresie zamówiono 90 myśliwców w wersji M4 i 20 szkolno-bojowych UM3K. Obecnie jednak Polska używa 18 maszyn, z czego wszystkie stacjonują w Świdwinie. Używamy ich w czasie misji Close Air Support i treningu obrony powietrznej. Zgodnie z planami maszyny te mają być w służbie do 2025, dzięki modernizacji w WZL Bydgoszcz. Fakt dziesiąty. Obecnie poza Polską Suchoje 22 służą w Angolii, Wietnamie, Libii i Jemenie. W przeszłości maszyny te były na wyposażeniu Afganistanu, Niemiec, Peru, Rosji czy Iraku. Zapraszam wszystkich do śledzenia mojego kanału i pisania, o czym mogą być następne filmy.